No siema. Chwilę muszę wyjąć. Kurde. No siema. Zrobiłam sobie do tego filmu spis, żeby pamiętać, yy, co mam poruszyć. Bo to jest długa sprawa. Nie wiecie o mnie tego jeszcze, bo nigdy wam o tym nie mówiłam, więc nawet nie mieliście jak się dowiedzieć. Przez prawie dziesięć lat mojego życia regularnie jeździłam na turnusy do szpitala rehabilitacyjnego. If you know, you know. Jeżeli nie wiecie, to się wszystkiego dowiecie. Słuchajcie, Stocer. Stocer to nie jest szpital, to jest stan umysłu. Dobra, nie, zaczęłam kontrowersyjnie. Nie, ogólnie dobra, jeszcze raz. Czym jest Stocer? S, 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 Stocer? Stocer. Yy, źródło informacji, z którego czerpałam, to jest moja głowa, nie sprawdzam tego w internecie. Z tego, co ja wiem, ponieważ, jak mówiłam, miałam prawie dziesięcioletnie doświadczenie z tą placówką. Stocer to jest szpital dla dzieci i młodzieży rehabilitacyjny. Yy, nie wiem dokładnie, jak, jak działa trochę on, bo, yy, nie wiem za bardzo, czy mam... Nie wiem za bardzo, jak on działa, w takim sensie, że nie wiem, czy oprócz tego, że można tam jechać na turnusy, to można tam też normalnie się przyjmować, nie nocując tam. Nie mam pojęcia, nie znam się na tym. Ja wam to powiem z mojej perspektywy, czyli z perspektywy osoby, która tam była dziewięć razy na cztery tygodnie. dziewięć miesięcy mojego życia spędziłam w szpitalu. E, tak, to jest szpital rehabilitacyjny w Konstancinie. Przepiękne sielankowe, e, leśne otoczenie. I tam się jechało po to, dla mnie z perspektywy dziecka to było po prostu jak obóz. Wiecie, macie nocleg, wstajecie rano, idziecie na jakieś zajęcia, ćwiczenia, wieczorem jakieś tam rozrywki. E, jedyne co to tam jeszcze była szkoła. Wszystko omówię w szczegółach zaraz. E, no i tak de facto się tam czułam po prostu jak na obozie, tylko że no jakby celem tego było leczenie mojego skrzywienia. I były tam cztery oddziały. Był oddział trzynaście A, trzynaście B, mhm. trzynaście C i oddział główny. Jeżeli miałabym tak krótko się wypowiedzieć na temat każdego oddziału, ja mówię, ja byłam dziewięć razy i zawsze byłam na trzynaście B, bo też te oddziały mam wrażenie, że się specjalizowały w trochę innych kwestiach, szczególnie oddział C. Tam były głównie dzieci z jakimiś splotami, niepełnosprawnościami, z zespołem Downa i tam najczęściej były dzieci z rodzicami też, bo tam były bardzo, bardzo małe dzieci po prostu i rodzice razem z nimi tam, nie wiem, czy ci rodzice tam nocowali, chyba tak. Więc o oddziale trzynaście C wiem najmniej, mimo że był na tym samym piętrze co mój, natomiast oddział trzynaście A, tam byli też super ludzie, tylko miałam wrażenie, że y, oni byli trochę za bardzo cool, więc ja się też mniej z nimi zadawałam, bo się trochę bardziej ich bałam. Natomiast oddział główny to jest dla mnie taka czarna dziura. Nie wiem nic o tym oddziale. Jedyne, co z moich obserwacji ja zawsze wywnioskowywałam, to to, że y, ci ludzie po prostu się zachowywali jak jakieś bananowe dzieci. Nie wiem, jak było, bo mówię, z nikim absolutnie chyba, nie, chyba jedną dziewczynę poznałam z głównego i ona była dziwna. Więc tak, pokrótce na tym polegał mniej więcej ten szpital, że macie cztery oddziały, y, jedziecie tam na turnus na cztery tygodnie, y, no i przejdźmy teraz do mięsa, bo to jest dopiero wstęp, moi drodzy. Wy nie wiecie, wy nie wiecie, jeszcze nic nie wiecie. Y, zacznijmy od podstaw. Jak to mawiał klasyk, o co chodzi?
Już tłumaczę.
Przyjęcie na oddział. Żeby was wprowadzić, przyjęcie na oddział polegało na tym, jeżeli bym tak miała w paru krokach to opisać, wchodzicie do szpitala, naprzeciwko wejścia jest portiernia, rejestrujecie się w portierni i czekacie, aż was przyjmą do gabinetu. To była taka poczekalnia, ale to w sumie nie była poczekalnia, no parę tych takich krzeseł. Tam się niedługo czekało. Przyjęcia zawsze były rano, albo przynajmniej tak do południa. No i tak, kiedy weszliście już do pierwszego gabinetu, no to pani się wypytywała o wasze dane, o dane waszych rodziców, jakiś numer telefonu, adres i tak dalej. Potem był drugi gabinet, w którym był w którym były badania. Jak ja nienawidziłam tych badań. Wiecie, tam trzeba było się jednak trochę rozebrać i nie wiem, tak, mama, możesz odwrócić się, dlaczego się nie odwracasz? Bardzo nie lubiłam tego momentu, no ale na tych badaniach basically, no to tam was mierzyli, ważyli, przesłuchiwali plecy, pamiętam, że przesłuchiwali plecy zawsze. Z grubsza tyle. Potem trafiacie do trzeciego gabinetu, gdzie pani już doktor, taka najbardziej, to była taka pani, taka najbardziej, ona była najbardziej. Ona tam wam się też kazała zdjąć koszulkę. Jeżeli chodzi o wadę pleców, bo ja tak jak większość osób na moim oddziale po prostu miałam skoliozę albo tam plecy okrągłe, więc po prostu pani wam kazała zdjąć koszulkę, się przejść po prostej linii, żeby mogła zobaczyć, jak tam wy wyglądacie i w ogóle. Więc to były takie drugie jakby badania. No i ostatni gabinet to już była dyżurka pielęgniarki na oddziale i tam było ciśnienie, albo tam było ważenie. Pamiętam, że tam na pewno było ciśnienie. No już ostateczne zapisywanie was, czy jakieś leki przyjmujecie i tak dalej. No i przydzielanie wam pokoi. Słuchajcie, na oddziale trzynaście B pokoi było zawsze jedenaście, z tego co ja pamiętam. Jeżeli ogląda to ktoś z oddziału B i jesteś w pokoju siedem, osiem albo dziewięć, to to były najczęściej przeze mnie użytkowane pokoje, więc prawdopodobnie śpisz przy tej samej ścianie co ja. Jak wyglądały te pokoje, moi drodzy? Wiecie, to jest też Polska Służba Zdrowia, publiczna Polska Służba Zdrowia. Tutaj się nie, nie, ja się już i tak nie spodziewałam żadnych luksusów. Jak na to, jak źle mogło być, to nie było aż tak źle. Postaram się to Wam jak najbardziej zwizualizować. Yy, mam nadzieję, że Matylda z przyszłości tutaj wykona jakąś yy, obrazową grafikę, żeby Wam móc ułatwić po prostu pogląd na to, co tam się działo w tym pokoju.
Daj mi spokój!
Wchodzicie do pokoju i yy, waszym oczom rzucają się piękne, pożółkłe, obdarte ściany. No w tych pokojach od jeden do dziewięciu no to były trzy łóżka. Ja wiem, że te dziesięć i jedenaście to były jakieś wywaliste pokoje. Pamiętam, że jak był COVID, to jeden z tych pokoi był zamieniony na izolatkę, ale ja nigdy nie miałam kowida na oddziale, więc no nie miałam szansy zaznać tego luksusu, na szczęście. Nie wiem, tam była jakaś patodeweloperka grana w tych pokojach dziesięć jedenaście. Mam wrażenie, że tam z dziesięć osób spało. Trzy łóżka były w tych pokojach od jeden do dziewięciu i prawie zawsze chociaż jedno z tych łóżek miało na sobie ten taki dziwny stelaż, na wypadek jakby ktoś, nie wiem, złamał nogę i trzeba by mu było ją tak powiesić na tym stelażu. Nie wiem, pamiętam, że moja koleżanka i ja robiłyśmy na tym stelażu fikołki. Jeżeli mam gdzieś filmik, to wstawię. Więc tak, trzy łóżka, czyli trzy osoby w pokoju, ale pamiętam, że jak był COVID, to ograniczono tę liczbę do dwóch, a bardzo często też po prostu były samotne osoby w pokoju, co, co było dosyć smutne. Przy każdym łóżku była szafka nocna, zawsze w pokoju był jeden stolik i dwa krzesła, no i trzy szafy.
Why are you staring at me like that?
Te szafy to były takie dosyć spore. Trochę nie pamiętam, co tam się działo z praniem. Czy ja po prostu te brudne ubrania miałam mieć ze sobą przez cały miesiąc? Chyba tak. Znaczy, no tam mogli oczywiście rodzice was odwiedzać i jakoś te ubrania odbierać, ale mnie jakoś rzadko odwiedzali. Przejdźmy do następnego punktu. Posiłki. Pierwszego dnia, jak przychodzicie do Stocera, na obiad przysługuje wam tylko zupa z do dzisiaj nieznanych mi powodów. Nie wiem dlaczego, wy wiedząc, że ja przyjdę do tego szpitala, wiedząc, że będzie dzisiaj jakiś kolejny wpis i że kolejna osoba przyjdzie na oddział, nie jesteście w stanie przygotować dla mnie posiłku normalnego. Ale dobra, okej, najwyraźniej miało to jakieś swoje uzasadnienie. Mówię, teraz nie wiem, jak to wygląda, bo ostatni raz, kiedy ja byłam w Stocerze, to było trzy lata temu. Wtedy jeszcze były te restrykcje Potem wydaje mi się, że już dużo tego znieśli, teraz to już na pewno ich nie ma, ale też nie wiem na ten moment, jak to wygląda. Jeżeli to ogląda ktoś, kto jakoś niedawno był w Stocerze albo nawet w tym momencie jest, to po prostu mi napiszcie, bo ja naprawdę jestem ciekawa. Byłam swego czasu na... No, ktoś mi coś wysyła. Byłam swego czasu na grupce stocerowej na, na Messengerze, ale chyba wykasowali tę grupkę, albo ja z niej odeszłam, bo nic się tam nie działo absolutnie. Ale no, posiłki. Ogólnie w Stocerze panował taki mem, bo logo Stocera to jest taka zielona wiewiórka. Przypuszczam, że dlatego, że to jest po prostu w lesie wszystko i tam bardzo dużo wiewiórek łaziło. Ja mam nawet gdzieś filmik, jak te wiewiórki... No tam po... Wyglądacie z okna, jest wiewiórka na dziewięćdziesiąt procent. I jedzenie, a szczególnie mięso w stołówce było tak podłe, że od kiedy ja miałam sześć lat do kiedy ja miałam czternaście lat, zawsze panował ten sam mem, że w Stocerze na stołówce dają mięso z wiewiórki. To się może nie wydawać zabawne, jak się nie siedzi w tym community, ale kiedy się tam już jest i jesteś świadkiem tego, jak to wszystko wygląda, to, to, to jest taki po prostu wewnętrzny żart. No mięso z wiewiórki. Możecie sobie wyobrazić, jak wyglądało to jedzenie. Ja nigdy nie byłam osobą, która jakoś bardzo wybrzydzała w jedzeniu, więc ja i tak jadłam to, co tam było, a to, że promieniowałam potem najpewniej, to trudno bywa. Nie zdarzyło mi się, żeby ktokolwiek miał jakieś przykrości po tym jedzeniu potem. No chyba, że też mi się ludzie nie zwierzali z takich rzeczy, a to bardzo możliwe. Ale no też bez przesady, nie pamiętam, żeby ktokolwiek żygał po tym jedzeniu, więc chyba nie było tak źle. Ogólnie posiłków było pięć, bo było śniadanie, drugie śniadanie, obiad, podwieczorek i kolacja. Z czego podwieczorek był yy, zawsze w trakcie lekcji w Stocerze w szkole, o której też zaraz opowiem. No... Yy... No, na śniadanie były na pewno płatki yy, i wydaje mi się, że można było też dostać talerz takich rzeczy typu ser, drugi ser, szynka i ogórek. Na obiad, no to była też zupa i drugie danie. Na, na drugie śniadanie jeszcze tam były, wiecie, jakieś typu dwa wafle na osobę. Zawsze coś. Podwieczorek to też jakaś, wiecie, gratka albo inna galaretka, albo jakiś budyń, boże nie, nigdy nie jadłam tych rzeczy. A na kolację to po prostu talerz też dostajecie, tam jest ser, ser, szynka, no i może, nie wiem, pomidor. Przez bardzo długi czas w Stocerze był automat na jedzenie i ja w nim zawsze kupowałam krakersy Artury albo Twixy, ale pamiętam, że jak weszły te obostrzenia covidowe, to znieśli ten automat i go już nie było, a potem chyba wrócił, mi się wydaje, ale nie jestem pewna. Tu też musicie mnie poprawić, jeżeli coś o tym wiecie. Duża nostalgia, jaką ja mam do jedzenia stocerowego, a w zasadzie nie stocerowego, ale po prostu jedzenia, jedzenia w Stocerze. Oczywiście, po pierwsze, mogliście mieć własne jedzenie, rodzice wam mogli przynosić, tylko musieliście je trzymać w pudełkach, które były na pewno podpisane. Była lodówka na każdym oddziale, bo na każdym oddziale też była kuchnia. I to, co ja bardzo pamiętam, to to, że po pierwsze... Yy, po prostu otwierasz lodówkę i tam jest mnóstwo śniadaniówek z podpisami. Nie wiem, dla mnie to jest taki widok strasznie, strasznie sentymentalny. Po drugie, każdy miał przy sobie po prostu zapas jak dla wojska zupek błyskawicznych i popcornu. Więc zapach, który się unosił zawsze gdzieś po południu, po całym szpitalu, to był popcorn z mikrofali i zupki chińskie.
Nie to, żeby to było coś złego. Ja mówię, dla mnie to jest, dla mnie to jest przyjemne wspomnienie. Oprócz tego panował jeszcze trend na biesiadowo. Nie wiem, dlaczego akurat biesiadowo. Mi się wydaje, że po prostu ulotki biesiadowa były zawsze gdzieś tam na dyżurce. I wiecie, osiem osób z dwóch pokoi składa się po prostu na jedną gigantyczną pizzę biesiadowo. Wtedy to był dla mnie luksus. Dzisiaj jakbym zobaczyła tę pizzę, to bym się chyba zżygała. Pizza biesiadowo to jest tak podły twór! Oczywiście później już też ludzie zamawiali inne jedzenie. Pamiętam, że pierwszego kebaba w moim życiu zjadłam właśnie w Stocerze w dwa tysiące dziewiętnastym roku. I pamiętam, jak ja po prostu oszalałam. To był pierwszy i ostatni kebab, jakiego jadłam. Ja jeszcze zamawiałam bardzo dużo McDonalda z moimi koleżankami, jakby na przestrzeni lat. Pamiętam, jak bardzo confused byli ci wszyscy dostawcy jedzenia tacy... Bo ci ludzie z Biesiadowa to już byli przyzwyczajeni, że
Mhm, dobra, no to mam na długo i tam jechać, dobra, dobra, jasne.
Ale ci inni dostawcy, typu właśnie z McDonalda, byli bardzo confused i nie wiedzieli, co się dzieje, dlaczego, dlaczego do szpitala, gdzie ja to mam, mam pójść do pokoju czyjegoś, jakby co? Zbiórki. Machiną napędzającą cały oddział były dwie osoby. Dwóch zbiórkowych, dyżurnych. Mi się nie wydaje, że to byli dyżurni. To byli coś od słowa zbiórka. Chyba zbiórkowi, ale to jakoś nienaturalnie dla mnie brzmi. Dwie osoby, które były odpowiedzialne za wszystko. To byli prezydenci oddziału. Wyznaczani oni byli zawsze przez poprzednich zbiórkowych, którzy na przykład już, już odchodzili z turnusu, bo im się kończył. Ja się mogę osobiście pochwalić, że ja byłam zbiórkową trzy razy. Czajcie to? Pani prezydent Technomatylda. Co należało do obowiązków takich zbiórkowych? Po pierwsze i najważniejsze, yy, zwoływanie ludzi na zbiórki.
Zbiórka! Zbiórka!
Zbiórka!
Krzyczeć? Nie no, dobra, wydrę się.
Zbiórka! Basically po prostu wydzieranie mordy na korytarzu. Siedzicie w pokoju i nagle randomowo ktoś pod waszym pokojem wydziera mordę. Obiad! Jest w tym coś. Dla mnie to jest, to jest bardzo, no to jest bardzo coś. Organizowanie zbiórek na ćwiczenia, na posiłki i na jakieś inne atrakcje. Zawsze przy dyżurce powieszony był grafik, więc też jakby ludzie ogólnie wiedzieli, co mniej więcej jest o jakiej godzinie, ale no te zbiórki musiały być robione, żebyśmy po prostu całą grupą mogli zejść na dół na przykład na ćwiczenia. Po drugie, oprócz zwoływania zbiórek, taki zbiórkowy musiał codziennie rano z pielęgniarką przejść po wszystkich pokojach i zrobić kontrolę czystości. To nie była jakaś taka mega restrykcyjna rzecz. Ja też miałam bardzo fajny personel na moim, na moim oddziale, więc też te pielęgniarki nie były takie, że wszystko do ostatniego okruszka, ale najważniejsze było, żeby łóżka były pościelone i żeby na szafkach nic nie było, żeby panie sprzątające mogły spokojnie wszystko przemyć i się nie martwić, że coś uszkodzą na przykład. No i żeby jedzenie nie chodziło. Nie wiem, jakaś pizza spod łóżka na przykład. Pamiętam, że póki ja byłam zbiórkową, to to było fajne, ale jak potem inni ludzie byli tymi zbiórkowymi i tak chcieli po prostu docisnąć każdemu i um, tutaj jest jeszcze papierek, a tutaj ci odstaje kocyk, musisz lepiej pościelić to łóżko, miałam ochotę udusić tę osobę. Taki zbiórkowy miał też y, organizować listy właśnie na jakieś eventy, y, typu dyskoteka w szpitalu. Dopiero jak dorosłam, zdałam sobie sprawę, jak fraza dyskoteka w szpitalu drętwo brzmi. Dla mnie dyskoteki w szpitalu to, to były najlepsze rejwy mojego życia, jak ja byłam mała. Wracamy po krótkiej przerwie. E, skończyła mi się pamięć w telefonie. Mamy dwa dni później, więc tak. A, dyskoteki, mówiłam o dyskotekach. Te dyskoteki szpitalne polegały na tym, że one były dla chętnych oczywiście, no nie były obowiązkowe. Czekajcie, jakoś dziwnie to stoi. Ten, kto chciał, ten schodził na te dyskoteki. E, a ten, kto nie chciał, to nic nie tracił. Znaczy, moim zdaniem to było słodkie, że w ogóle próbowali zapewnić nam jakąś rozrywkę, będąc w tym szpitalu. No bo wiadomo, jakby to jest ym, Młodzież polska muszą mieć jakiś tam entertaining, natomiast te dyskoteki to była muzyka puszczana z głośnika. Tam był chyba nawet jakiś reflektor, ale ogólnie one odbywały się w sali lekcyjnej w szkole, w szpitalu. Szkoła była na parterze. Do szkoły też zaraz przejdę. Więc ogólnie jakbym miała z perspektywy dzisiejszej mojej osoby ocenić te dyskoteki, to to były najbardziej drętwe rzeczy, na których można być. Chyba bardziej drętwe niż te dyskoteki były, nie wiem, drzewa w lesie. Przechodzimy do meritum. Ćwiczenia. Dwa razy dziennie były ćwiczenia grupowe. Najpierw to były ogólnokondycyjne rano i stacyjne po południu. Ogólnokondycyjne polegały na tym, że mniej więcej dwadzieścia minut po śniadaniu się na nie schodziło i tam, wiecie, przez pół godziny po prostu robicie pajacyki, brzuszki i takie tam. Nienawidziłam tych ćwiczeń, ale ja nienawidziłam w ogóle żadnych ćwiczeń. Ja w ogóle nie lubię ćwiczeń. Od tego zacznijmy. Mam wrażenie, że fizjoterapeuci, którzy prowadzili te ćwiczenia, y, dawno y, przestali pamiętać, czym jest zmęczenie. Ja rozumiem, że oni mają kondycję, ale ja nie mam y, i sto procent osób na tym oddziale również jej nie ma. I te dzieci tam zdychały, ja prawie zemdlałam kiedyś. Kocham sport. To, co jeszcze było nie tak z tymi ćwiczeniami, to to, że one były, mówię, jakieś dwadzieścia minut po śniadaniu. Wy zdążyliście może umyć zęby i się ubrać. I to jedzenie nawet nie zdążyło wam się ułożyć, więc teraz z tymi wszystkimi płatkami, które zjedliście przed chwilą, spróbujcie walnąć sto pajacyków. No przecież to jest chyba jakiś żart, ja pamiętam, że ja się prawie dwa razy zżygałam. To też nie było takie zaoranie jak w wojsku, no jakby jak mówiliście, że jesteście naprawdę zmęczeni, to oni wam pozwalali odpocząć, ale patrzyli się na to tak trochę... Naprawdę jesteś zmęczona? Taką masz słabą kondycję? A, no dobra, no to już widzę, że tutaj trzeba coś poprawić. No weź po prostu. Natomiast ćwiczenia stacyjne, bardzo dziwnie moje włosy dziś wyglądają, ale to dlatego, że to jest ich trzeci dzień. Ćwiczenia stacyjne to były takie ćwiczenia, gdzie było bodajże pięć stacji. Najpierw byliście odliczani i rozdzielani do pięciu grup. Nie wiem, oni chyba naprawdę nam chcieli jakoś urozmaicić to, bo, bo nie wiem, jak to wytłumaczyć. I te stacje, y, każda polegała trochę na czymś innym, to się wszystko działo na takiej wielkiej sali gimnastycznej i te ogólnokondycyjne i stacyjne. Trzeba było mieć na te ćwiczenia kocyk, bo jedna ze stacji polegała na tym, że po prostu ślizgałeś się na kocyku, na podłodze, a potem, e, nie wiem, dziwne to było. Były przy drabinkach, były na macie, były z kijami, e, pff, jakby trzymacie po prostu kij od flagi, tylko na różne <laughs> sposoby. To było spoko, no bo jak jesteś w takiej drużynie pięć osób i każdy po kolei musi tam odliczać do dziesięciu, trochę czujecie taką wspólnotę wspólnego cierpienia, tak? Więc nawet okej, ja o wiele bardziej wolałam już stacyjne y, niż, niż ogólnokondycyjne, <laughs> ponieważ normalną czynnością jak były ćwiczenia stacyjne, kiedy fizjoterapeuta się odwracał, to po prostu cała grupa stała w miejscu i, i udawała, że ćwiczy, a kiedy on się z powrotem odwracał, to udawaliśmy, że wszystko jest okej, jakby cały czas ćwiczyliśmy przez ten czas. E, to było bardzo zabawne, tak, tak po prostu trollować tych ludzi, więc y, ćwiczenia stacyjne były moje ulubione. Oprócz ćwiczeń grupowych były też ćwiczenia indywidualne i to już były dużo ważniejsze ćwiczenia, bo ćwiczenia indywidualne były dostosowywane do waszej wady pleców, do waszego skrzywienia. To była już dużo mniejsza sala i tam zazwyczaj też było parę osób, nie wiem, z pięć osób plus ten fizjoterapeuta, który tam doglądał każdego. Więc to było trochę inne tempo, inna dynamika i to było super, bo sobie po prostu ćwiczycie sobie, to nie były jakieś wymagające ćwiczenia, to nie były właśnie takie, nie wiem, skakanie czy coś, tylko po prostu musieliście na przykład tej strony naciągać gumę, tutaj trzymać, nie wiem, drabinkę, tutaj jakoś się wykrzywiać, tak żeby to skrzywienie szło w drugą stronę niż wy je macie. No nie, nie wiem, to jest chyba logiczne. To było spoko, bo siedzicie na sali w małym gronie Tych wszystkich ludzi na tej sali znacie, bo to są ludzie z waszego oddziału, najpewniej z waszego pokoju po prostu niektórzy. Gadacie sobie z tym fizjoterapeutą, w tle leci muzyka z radia, więc to po prostu było tak, jakbyście yy, sobie wyskoczyli z kimś na kawę, tylko że nie ma kawy, tylko ćwiczycie przy drabinach. Nie wiem, czy to, co powiedziałam, ma sens, prawdopodobnie nie.
Nie.
Najlepsze po prostu historie były z tych indywidualnych ćwiczeń. Oprócz tego jeszcze były takie ćwiczenia prowadzone w innym skrzydle tego szpitala. Pamiętam, że tam było rozciąganie, były ćwiczenia yy, robione pod osoby, które miały mieć robiony gorset ortopedyczny. Były ćwiczenia z piłkami, były ćwiczenia na plecy okrągłe tam, więc tak naprawdę każdy trochę miał inny grafik podczas dnia i te już ćwiczenia indywidualne albo te w tym innym skrzydle, na te ćwiczenia już nie było zbiórek, bo każdy miał je trochę o innej godzinie. Dosyć szeroka była gama tych ćwiczeń, no i te wszystkie ćwiczenia, na jakie wy macie chodzić, to wam wpisywał wasz fizjoterapeuta, to nie jest tak, że
O kurde, jestem nierozciągnięty, to się zapiszę na rozciąganie.
tylko jak wasz fizjoterapeuta stwierdził, że wy jesteście nierozciągnięci, to was po prostu tam zapisywał. Przepustki. E, to brzmi, jakbyście byli w więzieniu. Była szansa y, pobrania przepustek, były chyba dwie albo cztery na turnus. I zazwyczaj je się brało na weekend, żeby na weekend wrócić do domu po prostu i nie wiem, z rodzicami gdzieś tam spędzić czas. I te przepustki również rozdawali zbiórkowi i po prostu trzeba było je podpisać i zanieść do pielęgniarki. Znaczy oczywiście się skontaktować z rodzicami, czy oni by w ogóle mogli po was podjechać, ale to tak z grubsza to tyle w sumie. Potem jak weszły obostrzenia to już w ogóle nie było opcji dawania tych przepustek. To już tam po prostu siedzicie zamknięci na miesiąc tak naprawdę. No i tyle, bo ja przestałam uczęszczać do Stocera w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, więc jeszcze gdzieś tam te obostrzenia w miarę były, więc ja, ja już ich więcej nie zaznałam. Imprezy szpitalne. Jak już mówiłam, były dyskoteki. Najgorsza rzecz. Naj, najgorsza, naj, nie, to było straszne. Ale oprócz tego, jak byłam mała, było jeszcze karaoke, które potem chyba przestali robić, bo nie pamiętam, żebym potem chodziła na karaoke. Z innych atrakcji była sala komputerowa przy oddziale C. Tam były komputery. Ja pamiętam, że ja tam zawsze grałam. Jezu, była ta taka strona. Nie gry kropka p l, tylko ta taka druga fioletowa. Yy, coś na K? Taka, że tam gry były. Ja zawsze tam grałam w, oczywiście ogień i wodę z kimś. Grałam w jakieś tam ubieranki. Grałam w takiego lodotypa, który chodził po lodolabiryncie i tam były jakieś lodoludy. Ale tam też byli animatorzy, którzy byli bardzo fajni, to byli super ludzie. Najcieplej wspominam pana Tatka, który był cudownym człowiekiem. Zawsze jak była kolacja i była możliwość wzięcia sobie po prostu z banku herbaty do stolika, to on zawsze brał i całej stołówce rozlewał. I była herbatka u pana Tatka. Więc byli animatorzy też na tej sali. Można było z nimi e, grać w Rumiku. Uwielbiam Rumiku. Dzięki szpitalowi polubiłam Rumiku. Ale pamiętam, że jak byłam młodsza, to z tymi animatorami też robiliśmy y, te figurki z masy solnej. Ja robiłam aniołki, bo to chyba zima wtedy była.
Matylda też swojego aniołka zrobiła, chyba tego nie ma. Ale Matylda też swojego zrobiła.
Oprócz tej sali komputerowej na oddziale C, to na oddziale B jeszcze była taka po prostu świetlica, gdzie była telewizja, jakieś zabawki. Na tych wyższych oddziałach też było. Wiem, że na oddziale A też była jakaś świetlica, ale ja tam spędzałam najmniej czasu, bo nie, nie byłam, nie, jakby ja tam miałam kolegów, ale nie, nie byłam na tych oddziałach na stałe. Ta świetlica też była bardzo fajna. Oprócz tego jeszcze były organizowane jakieś tam zetki szkolne, yy, jasełka były i były występy na Dzień Nauczyciela. Sporo było tych rzeczy w ogóle, teraz tak sobie zdaję sprawę z tego, że to nie było tak, że wy siedzieliście i było nudno, cały czas się coś działo tak naprawdę, można było się zaangażować w jakiś projekt i to jest Spoko, to było bardzo fajne dla tych dzieci, bo jednak siedzicie miesiąc tak naprawdę w odosobnieniu od domu i trochę nie wiecie, co się dzieje. Jak tam jesteście pierwszy raz, to już w ogóle to jest dla was kompletnie nowa bajka. Więc możliwość zaangażowania się w coś to jest bardzo dobry sposób, żeby jakoś te myśli odciągnąć od, od tragicznej sytuacji, w której przebywacie w tym momencie, tak? Personel. Uważam. I to nie dlatego, że ja byłam na B. Uważam, że na oddziale B były najlepsze pielęgniarki. Oczywiście były pewne ewenementy, ale jakby overall tam były najlepsze pielęgniarki. Jak słyszałam historię tego, co się działo na innych oddziałach, ba, sama doświadczyłam pewnej takiej historii. Po prostu te, te pielęgniarki i te panie sprzątające były takie bardzo po prostu ludzkie. Z nimi się można było dogadać, a nie jakbyś gadał do, nie wiem, ściany. Ale mam jedną historię bardzo dziw-, dziwną po prostu. Pewnego dnia w roku pańskim dwa tysiące dwudziestym oglądałam z kolegą film w jego pokoju i siedzieliśmy na łóżku i mieliśmy jakby komputer na kolanach i normalnie sobie oglądaliśmy coś. Weszła pani sprzątająca, żeby tam chyba śmieci wziąć z, z tego kosza na śmieci, normalnie zapukała, weszła. Jak ona zobaczyła, że ja siedzę z mężczyzną na jednym materacu, ona zaczęła się tak wydzierać i ona mówi:
Jak możesz z chłopakiem na jednym łóżku? Wynoś się stąd!
Ja, wiecie, lat dwanaście siedzę i miałam takie... A? Po prostu yy, wyszłam i zaczęłam się śmiać na korytarzu, bo nie wiedziałam, co się właśnie wydarzyło. Ten kolega też siedział po prostu mniej więcej w ten sposób.
Um, excuse me, what the actual fuck?
No dziwna sprawa. W ogóle niektóre pielęgniarki mówiły, że nie można siadać na łóżkach chłopaków, bo wtedy się zajdzie w ciążę.
Co ty pierdolisz, człowieku?
Ja wiem, że to chyba miał być taki straszak, ale to nie był skuteczny straszak. Natomiast uważam, że naprawdę na oddziale B były najlepsze pielęgniarki. Mam jedną historię z pielęgniarkami z oddziału A. Mianowicie na pewnym turnusie odkryłam, że schody, które są w pewnej wnęce na oddziale B, prowadzą do drzwi, które są tajnym przejściem na oddział A. A że ja miałam sporo koleżanek na oddziale A i chciałam je odwiedzić, a z jakiegoś powodu, to wtedy jeszcze nie był COVID, bo to był dwa tysiące dziewiętnasty, wszystko było okej. Z jakiegoś powodu nie można było głównymi schodami wejść na oddział A, nie będąc z oddziału A. Pamiętam, że już raz próbowałam i właśnie pani ze świetlicy z oddziału A mnie przyłapała i też się zaczęła na mnie wydzierać i prawie mnie zrzuciła z tych schodów. Eee, więc miałam, powiedzmy, no taką trochę traumę, więc powiadomiłam moje koleżanki, że odkryłam jakieś tajne przejście i tutaj możemy się spotykać teraz. No i przeszłam tymi drzwiami na oddział, weszłam do pokoju koleżanek, wszystko było git, tam sobie grałyśmy w jakieś... W co my tam grałyśmy? W zakonnicę grałyśmy. Siedzę, wszystko jest okej. I nagle przebiega jakaś dziewczyna i mówi: Matylda, szybko chowaj się, bo tu pielęgniarka idzie, ona zaraz cię nakryje, coś tam, coś tam. I wiecie, ja taka spanikowana, ja nie miałam czasu, ja po prostu kucnęłam. Wchodzi ta pielęgniarka i widzi po prostu, yy, jak ja kucam przy szafce nocnej. I też mnie po prostu za kudły wyciągnęła stamtąd. Ja nie wiem, jaki jest problem! Na nasz oddział M- Menel mógł przyjść na nasz oddział, nikt nie miał problemu. Tam każdy mógł przyjść, to nie była zamknięta sfera, to nie była jakaś, nie wiem, zakaźna przestrzeń.
Girl, wyluzuj trochę. Więc tak, to było dziwne, ale poza tym i fizjoterapeuci, i pielęgniarki na B, i panie sprzątające, i pan na stołówce, i pan w recepcji, wszystko było git. Jakbym miała podsumować wszystkie moje doświadczenia ze Stocera przez te osiem lat, stwierdzam, że to naprawdę była świetna przygoda. Pamiętam, jak graliśmy w karty, nałogowo żeśmy grali w karty w pokojach i tak hałasowaliśmy, że w pewnym momencie przyszedł ordynator szpitala, jakby szef szpitala, nie wiem kto to był, ale to była jakaś mega wysoko postawiona osoba. Przyszedł i powiedział, że jak jeszcze raz usłyszy, jak my się drzemy, to nam wszystkim powpisuje raporty. To było tak, że chyba możesz mieć dwa raporty albo trzy maksymalnie i cię wywalają stamtąd. I potem nie masz pierwszeństwa już na listę. W sensie trudniej jest ci się tam dostać na następny turnus. Albo nie wiem, trudne sprawy kręciliśmy w tym szpitalu.
Nie chciałam uderzyć mojej córki, ale sprowokowała mnie tym.
Właśnie, a propos szkoły. Szkoła się zaczynała chyba od czternastej albo piętnastej, coś takiego. I tam miałeś cztery lekcje dziennie. No i ogólnie, żeby nie zaniedbać swojej szkoły jakby macierzystej, do której należysz, w tej szkole też się zdobywało oceny i one potem były przypisywane do twojego dziennika w szkole prawdziwej. I to było super, bo ty tam zdobywałeś oceny za to, że po prostu przepisujesz notatki od kolegów ze swojej szkoły prawdziwej. Ja tam dostawałam piątki, bo po prostu przepisałam lekcje, które mi przysłali ludzie ze szkoły. I te oceny normalnie były przepisywane na listę. I masz pięć z matmy za nic. Chciałabym żyć w świecie, w którym szkoła w Stocerze to jest normalna szkoła i właśnie mniej więcej za takie czynności dostajesz dobre oceny. Nauczyciele w tej szkole też byli fajni i też to nie było takie, że oni po prostu siedzieli w miejscu i była cisza i wszyscy przepisują. Czasami były prowadzone jakieś lekcje, można się ich było spytać, jak czegoś nie rozumiesz, to były jakby wykwalifikowane osoby w tym przedmiocie. Dlaczego ktoś mi uderza młotkiem w ścianę? Jedyne co to osoby, które nie chodziły do liceum, tylko chodziły do technikum, po prostu nie schodziły do tej szkoły, bo tam nie było osób, które by się nimi zajęły. <laughs> Więc kiedy cały oddział był w szkole, to jakiś jeden ziomek, który był z technikum, po prostu przechadzał się po pustym oddziale przez dwie godziny. W lakonicznym podsumowaniu mogę powiedzieć tak. Oprócz tego, co jest dużym minusem tego wszystkiego, ale jest nieuniknione, jak dużo czasu się spędzało w tym szpitalu. No cztery tygodnie to jest jednak cały miesiąc zabrany z życia tak naprawdę. Nie chodzisz wtedy do swojej szkoły, nie spotykasz się ze swoimi przyjaciółmi, trochę nie wiesz, co się dzieje w twoim tak naprawdę życiu domowym, w, w twoim mieście rodzinnym. E, więc to jest na pewno duży minus, ale plus jest taki, że poznajesz sporo nowych ludzi, masz historie, które są totalnie z czapy i nikt nie będzie miał takich samych. To jest po prostu śmieszne, móc powiedzieć komuś, że przez miesiąc byliście w szpitalu i tam się odwalało jakieś Kongo. Uczy to też trochę dyscypliny, tak szczerze mówiąc. Macie ten swój grafik, którego musicie przestrzegać. No jak mówiłam, to też nie jest tak jak w wojsku, to nie jest takie ostre, więc nie ma się czego bać tak naprawdę. Trudno jest na początku załapać ten rytm, ale jak już w to wejdziecie, to trudniej będzie się wam odzwyczaić już nawet od tego. No i szczerze, możecie trochę odpocząć od takiego waszego życia rodzinnego i zobaczyć, jak to jest trochę żyć w innym otoczeniu. Dla mnie to było spoko, naprawdę. Ja mam dobre wspomnienia ze Stocera. Jeżeli to oglądają jakieś osoby ze Stocera, to mi napiszcie, jak tam jest teraz, albo jak było, jak wy tam byliście. Tymczasem ja się z wami żegnam, moi drodzy. Dziękuję wam za przebrnięcie ze mną przez tak naprawdę bardzo dużą część mojego życia, o której rzadko wspominam. Życzę wam wszystkiego dobrego. Widzimy się za tydzień. Pa!